Bardzo serdecznie zapraszamy teraz wszystkich na medytację w pierwszą sobotę miesiąca. Będzie tą medytację prowadziła pani Halina Łabonarska.
Pierwsza sobota lutego, tajemnica czwarta radosna. Ofiarowanie Pana Jezusa w świątyni. Była światłość prawdziwa, która oświeca każdego człowieka, gdy na świat przychodzi. Na świecie było Słowo, a świat stał się przez nie, lecz świat go nie poznał. O przeczysta, Niepokalana Maryjo, Matko Zawierzenia, Dziewico ofiarująca, piękna Pani Fatimska, bądź pozdrowiona. Święta Maryjo, cicha i pokorna, ufnie oczekująca, jak Symeon pociechy Izraela i wypatrująca, jak Anna, wyzwolenia Jerozolimy, bądź pozdrowiona. Dzięki Twemu tak nadzieja weszła w historię świata. Dziś, w tę pierwszą sobotę lutego dwa tysiące trzynastego roku, chcemy Ci dziękować. Najukochańsza nasza Matko, za Twe nieustanne orędownictwo za nami, Kościołem Świętym. Pragniemy, o co tak wyraźnie prosił Pan Jezus w Fatimie, wynagradzać za tych, którzy publicznie usiłują zaszczepić w sercach dzieci obojętność, pogardę, a nawet nienawiść do niepokalanej Matki. Oblubienico Ducha Świętego, Matko Pięknej Miłości, całe swe życie oddałaś osobie i dziełu Twojego Syna, z ufnością przyjmując wolę Boga. Naucz nas, pomóż nam zachowywać w sercu tajemnicę Jego życia, chronić Jego słowa i rozważać je w ciszy naszych serc, tak jak Ty to czyniłaś. Przyjdź, Duchu Święty, przyjdź i otwórz nasze serca. Ześlij ogień Twojej mocy, wyprowadź nas z ciemności do światła prawdy, abyśmy życiem potwierdzali przyjęte orędzie, oddanie się niepokalanemu sercu Maryi za życie świata i zbawienie dusz.
Oto teraz czas zbawienia. Maryja i Józef, posłuszni woli Bożej, odrzucili wszelkie przywileje i wypełniając przepisy prawa mojżeszowego, przynieśli dziecię Jezus do świątyni jerozolimskiej, aby je przedstawić Panu. Każde bowiem pierworodne dziecko płci męskiej będzie poświęcone Panu. Mieli również złożyć w ofierze parę synogarlic albo dwa młode gołębie zgodnie z przepisami prawa pańskiego. Maryja, pierwsza spośród ubogich Pana, w rzeczywistości ofiaruje prawdziwego baranka, Zbawiciela świata, Odkupiciela ludzkości. Bramy, podnieście swe szczyty i unieście się, prastare podwoje, aby mógł wkroczyć Król chwały. Któż jest tym Królem chwały? Oto Pan zastępów, On sam Królem chwały. Ten właśnie psalm winien rozbrzmiewać w jerozolimskiej świątyni w chwili przyjścia ukrytego w ludzkim kruchym ciele, urodzonego w betlejemskim żłobie, poddanego prawu wykupu Odkupiciela ludzkości. Tymczasem nadchodzi niezauważony. Świątynia milczy. Jedynie starzec Symeon, człowiek sprawiedliwy i pobożny, wyczekujący pociechy Izraela, na którym spoczął Duch Święty i objawił mu, że nie ujrzy śmierci, aż nie zobaczy Mesjasza Pańskiego. I prorokini Anna bardzo podeszła w latach. Maryja oddaje dziecię świętemu starcowi Symeonowi z woli Bożej. To Maryja jest tą, która daje ludziom Jezusa. My także możemy wziąć w swoje ramiona Dzieciątko Jezus i sercami przepełnionymi wiarą wypowiedzieć za Symeonem, bo moje oczy ujrzały Twoje zbawienie, któreś przygotował wobec wszystkich narodów, światło na oświecenie pogan i chwałę ludu Twojego Izraela. Symeon w tej najprostszej okoliczności rozpoznał Boga. Znak jest tak prosty, że można go nie zauważyć. Eucharystia, konsekracja. W codzienności można tego piękna nie dostrzec. Jeśli będziemy czekali na nadzwyczajność, to nie dostrzeżemy Mesjasza Pańskiego, tak jak zobaczył go Symeon.
Najświętsza Maryja Panna nieustannie wzywa do pokuty, nawrócenia, prosi o codzienny różaniec. Podczas każdego z sześciu objawień w Fatimie wciąż prosi, nakłania do codziennego odmawiania różańca. Siostra Łucja wyznaje, głębokie nawrócenie nie może dojść do skutku bez codziennego różańca. W Fatimie Dziewica Maryja zstąpiła z nieba, by przypomnieć nam o prawdach Ewangelii. Tajemnica narodzenia uczy nas, że Bóg, choć ukryty, działa, aby wypełniło się Pismo. On wskazuje nam pokorę Maryi, która ukazuje się małym dzieciom i mówi to, co istotne: wiara, nadzieja, miłość, pokuta. Ludzie tutaj odnajdują okno. Benedykt szesnasty. Widziałem w Fatimie, jak setki tysięcy ludzi, dzięki temu, co Maryja przekazała małym dzieciom, w pewnym sensie odzyskuje wzrok umożliwiający widzenie Boga w tym świecie z jego wszystkimi ograniczeniami i całym jego zamknięciem, wyznaje papież. Jezus Chrystus, życie świata i każdego człowieka, światło, które oświeca, prawda, która zbawia i wyzwala, miłość, która prowadzi do pełni. Oto misja ofiarowanego dzieciątka. Jakie jest moje spojrzenie? Jakie oczy mego serca? Jaka miłość Boga i człowieka? Stworzyłeś nas, Panie, dla siebie i niespokojne jest serce nasze, dopóki nie spocznie w Tobie, święty Augustyn. Tym, co osobę ludzką czyni czymś wielkim, jest piętno Boże, które ona nosi w sobie. Według słów Pisma Świętego została ona stworzona na obraz i podobieństwo Boże. Jakie jest miejsce Boga w moim życiu? Po co jest życie, jeśli nie po to, aby je oddać i oddać Najwyższemu? Wielokrotnie w swych wierszach powtarza to pytanie kazachski myśliciel i poeta Ahmed Jessow.
Należy umieć się oddać, płonąć w obliczu Boga, jak to światło zapalone na świeczniku, oświecające ludzi, którzy chodzą w ciemnościach, jak te lampki, które żarzą się przy ołtarzu i świecąc spalają się do końca. Spójrzmy na Maryję. O co prosi w Fatimie? trzynastego maja tysiąc dziewięćset siedemnastego roku w pierwszym objawieniu zapytała Hiacyntę, Franciszka i Łucję, czy chcą ofiarować Bogu wszystkie doświadczenia i cierpienia, jakie On im ześle, w intencji wynagrodzenia za grzechy, którymi jest obrażany, w intencji błagalnej o nawrócenie grzeszników. Dzieci miały uczynić to w zjednoczeniu z Najświętszą Eucharystią i poprzez codziennie odmawiany różaniec. Jaka jest gotowość mego serca do ofiarowania radości i trosk, cierpienia, niezrozumienia, znużenia, bólu? Jaka gotowość drobnych umartwień, postu, pokuty dla Boga w intencji, o jaką prosi nasza Matka. Podczas każdej Eucharystii stajemy wobec miłości ukrzyżowanej. I dziś bywa ona także okrutnie, bezwzględnie odrzucona, wyszydzana. W Fatimie Maryja wzywa nas do wynagrodzenia Bogu za grzechy nasze i całego świata, za bluźnierstwa i znieważanie Bożej miłości, której Eucharystia jest pełnią. Można powiedzieć, że nawet gdybyśmy wypełnili wszystkie prośby, do których wzywa orędzie fatimskie, a pominęlibyśmy wymiar eucharystyczny, prośbę o komunię świętą wynagradzającą w pierwsze soboty miesiąca, to nie uczynilibyśmy zadość temu, czego pragnie i do czego wzywa nas Najświętsza Maryja Panna. W trzecim widzeniu jaśniejący anioł obleczony w światło trzymał w dłoni kielich, a nad nim hostię, z której spływały do kielicha krople krwi. W cudowny sposób kielich i hostia pozostały zawieszone w powietrzu, w środku skrzącej się, lśniącej aureoli, gdy anioł ukląkł obok dzieci, zachęcając do trzykrotnego powtórzenia modlitwy.
Trójco Przenajświętsza, Ojcze, Synu i Duchu Święty, w najgłębszej pokorze cześć Ci oddaję i ofiaruję Tobie przenajdroższe ciało i krew, duszę i bóstwo Jezusa Chrystusa, obecnego na ołtarzach całego świata, jako wynagrodzenie za zniewagi, świętokradztwa i obojętność, którymi jest On obrażany, przez nieskończone zasługi Jego Najświętszego Serca i przez przyczynę niepokalanego serca Maryi, proszę Cię o łaskę nawrócenia biednych grzeszników. Następnie wstał, wziął znowu w ręce kielich, hostię dał Łucji, a to, co było w kielichu, dał do wypicia Hiacyncie i Franciszkowi, mówiąc: bierzcie i pijcie ciało i krew Jezusa Chrystusa, straszliwie znieważanego przez niewdzięcznych ludzi. Zadość uczyńcie za ich zbrodnie i pocieszcie naszego Pana. Serca dzieci przeniknęła obecność Boga, przynosząc im pokój i szczęście. Zjednoczmy się z naszym boskim Zbawicielem, wyniszczonym w Najświętszym Sakramencie, aż do stania się hostią całopalną, aby uczcić swego Ojca, oddać pokłon Jego wielkości i świętości Jego imienia. Serce Jezusa Eucharystyczne. Serce tak samotne i upokorzone, opuszczone, zapomniane przez tak wielu. Serce gorejące miłością ku naszym sercom, zmiłuj się nad nami. Oddaję Ci cześć i uwielbienie. Niech żyję już nie ja, ale Ty żyj we mnie. Amen. Czytała Halina Łabonarska.